Siemanko. Zgodnie z tym, co ostatnio mówiłem i, i waszą zgodą w komentarzu, w komentarzach bardziej, yy, dzisiaj zrobimy taki te, yy, odcinek właśnie powtórkowy. Yy, otóż zagrałem sobie dwie gierki yy, dzisiaj. Jedna to była porażka. Yy, Głupia porażka. Szkoda czasu na ten mecz de facto. Mali na Mali, yy, poza kontrolą mapa. To był głupi mecz, ale to był dobry mecz na, na tego gościa. I tu nie daje się, się zwieść, że zawodnik ma złoto. Nie, nie. To ten zawodnik wiedział, o co chodzi w tej grze. Więc zaraz, zaraz sami zobaczycie. No. Przetestujemy taki, taki format odcinka, bo yy, tak. Zobaczymy, zobaczymy jak, jak to się, jak to się uda. No ale dobra. Standardowy początek. Mm. Myślę, że możemy tutaj nawet kliknąć ciut tempo szybsze. Mm. Nawet, nawet taką myśl miałem dzisiaj, czy, czy generalnie nie, nie w tej formie te gry rankingowe robić. Że właśnie mm, w, w trybie powtórkowym taki po prostu podsumowanko będę, będę wam robił. Mm. No ale nie wiem, to jeszcze, jeszcze wy musicie napisać, co uważacie, ja muszę się nad tym zastanowić, zobaczymy, zobaczymy. Ostateczna forma tej serii jeszcze nie jest znana. Cel tej serii to jest póki co wbić platynę trzy. Za bardzo w żadną zonę się póki co nie przymierzamy, no ale dobra. Początek jest absolutnie standardowy, dużo owiec. W ogóle ta owca to jest najmilsza owieczka w, w Age of Empires cztery. Obserwujcie ją. To jest super gość. No. Dużo owiec, dużo owiec. Nie miałem jakiegoś konkretnego patternu, żeby tutaj jak jeździć tym scoutem. Tutaj się jedynie z ich scoutem spotkałem, więc stwierdziłem, że zrobimy taką, taki detour troszkę, żeby, żeby zebrać to, to trochę więcej. Generalnie ładna ilość była zebrana, więc tak. Tutaj stawiamy kamieniołom. Od razu, od razu wysłałem wszystkich ludzi na drewno poza pięcioma na żywności, bo to, to zawsze czterech, pięciu zostaje na żywności, co nie? Tutaj czterech idzie tu, tutaj tu. Owieczka sama przyszła z siebie. Super gość. Mm. No i tak. Oczywiście tutaj gramy na Japonię, więc yy, domyślnym założeniem jest, że ziomek będzie się do zamku śpieszył. Więc yy, no full, full gas yy, zamek robimy. Może nie full gas, no bo jeszcze trzeba, wiadomo, krówki zrobić. I... O, przegapiłem. Yy, Trzeba krówki zrobić, parę upgrade'ów. Właśnie trochę się dowiedziałem, że, że ta podwójna szeroka siekiera to jest upgrade, który, który Mali powinno robić w feudalu. Tutaj kolega yy, trochę, trochę później przejdzie do, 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 zamku, do, do feudalu niż my. O, tutaj właśnie ważna rzecz, mianowicie to nam dużo mówi, bo to jak zobaczyłem, to od razu właśnie, że, że on się śpieszy do zamku, nie? I tutaj możemy sobie nawet zobaczyć na szybkości. Pięciu na złocie, to jest dużo. Tutaj to zbieranie drewna to trochę sus, ale większość ludzi na żywności, pięciu na złocie, no to jest, to jest dużo. Mm. My trochę mniej potrzebujemy, bo no wiadomo, kopalnia. Kopalnia robi kopalniane rzeczy. Mm. No i co? Tutaj jeszcze nie zeskautowałem tego, znaczy jeszcze nie było tego, ale zaraz, zaraz stajnię zobaczymy i stajnia będzie trochę przypał. No ale no. Mm. Możemy sobie podejrzeć. Kolega tu zjadł wszystkie, wszystkie krzaczki. No i tutaj widzicie, już siedmiu ludzi na złocie. Mnie trochę zmyliła ta stajnia, bo, bo ja ją zeskautowałem. Pytanie, czy już, czy jeszcze nie? Jeszcze nie. No ale o właśnie, już jadę. I trochę mnie to zmyliło. Mm. Trochę mnie to zmyliło z tego względu, że, że właśnie... O, tu niefortunnie akurat odjechałem. Ale dobra, ja, ja zobaczę tą pływającą bramę. Miło z jego strony, że on zaczął ją tak z przodu stawiać. I teraz tak. Mm. A, tu w ogóle podłapałem sztuczkę od, od lepszego gracza yy, Mali, Malijczykiem ostatnio. Prosto z młynu można shiftem sobie zakolejkować yy, yy, krówki na ten, na, na rancza, żeby sobie szły ładnie. Więc tak. Jak zobaczyłem stajnię, to tutaj od razu, od razu palisadkę zrobiłem. Oczywiście niefortunnie, bo od drugiej strony będę atakowany. No ale chciałem już mieć paru, paru donso, żeby mieć tutaj jakąkolwiek kolor defensywy. No i stoję tutaj i patrzę, no nie, czy, czy nic nie jedzie. A on tutaj jeszcze od razu sobie Yorishiro wsadził. Okej. To nie przyuważyłem tego w grze, no ale tak. On tutaj zeskautował tą kopalnię. I on tutaj dobrze robi, bo on od razu samą kopalnię atakuje. Hmm, no ale no. Więc y, ja sobie tutaj pomyślałem, tutaj o właśnie, już leci kapłan, mówię, no pięknie, już wszystkie, wszystkie relikwie pójdą. Hmm. No ale miałem, miałem już trochę, trochę tych donzo. Więc tutaj proszę bardzo, bardzo ładnie.
No tutaj niepotrzebna strata villagera, przecież to było blisko, nie? No ale to kółka zabrakło. Niemniej, jeden rycerz za jednego chłopa to nie jest, nie jest ta tragedia. Ni-, nic super złego się nie stało. No, no i tak. Ja tutaj troszkę, troszkę dokoptowałem produkcji. A, yy, miałem na myśli, dokoptowałem produkcji Donzo. Z innych rzeczy meczet już stoi. No będziemy jakoś starać się o te, o te, te, o relikwie. No, tu już widzicie, niby, niby kiszka, że on to atakuje, ale z drugiej strony pochłania mu tu dwóch rycerzy, którymi spokojnie mógłby robić coś innego. Hmm. Więc w ostatecznym rozrachunku nie ma tutaj tragedii, prawda? Nic złego się nie dzieje. Hmm. No on to zniszczył, ale ja sobie to już, już proszę bardzo, sobie idę to odbudować, więc tutaj chciał Wololo zrobić, ale no przykro mi bardzo, nie tym razem. No więc tak, więc czas, kiedy, kiedy ta kopalnia była nieaktywna, to efektywnie był bardzo krótki. No i tak, on tutaj sobie będzie jeździł tymi ry-, rycerzykami i kombinował trochę. O, widzicie. Ale to nie jest nic, nic takiego super strasznego. Oczywiście trochę frustrujące, ale, ale ważna sprawa jest taka, żeby nie, nie dać się za bardzo zbambuzlować tym, bo i żeby nie, nie siadło, nie siadło to na głowę. Postawić murki, palisadki i grać swoją grę, no to jakby, jakby tyle można zrobić. Mm. Mm, tak, tutaj nie zrobiłem wszystkich, wszystkich krówek. Mm, no chyba dwóch zabraknie, o. No i widzicie, no to jest kicha, nie? To, to jest kicha tutaj. No. Zobaczmy, ilu on tutaj wybije. Już czterech. Pięciu. No słabo, nie? To boli. Sześciu. Siedmiu. Nie powin-, nie powinno być takiej sytuacji, no po prostu. Nie powinno się to wydarzyć. No ale tak. Wydarzyło się, więc idziemy z relikwiami. Tutaj będzie trzecia. Tu, tutaj, szczerze mówiąc, on był przede mną w zamku dużo szybciej. Nie powinno dojść w ogóle do takiej sytuacji z jego jakby strony, że, że ja tutaj sobie na spokojnie to wszystko skonfiskowałem. No ale dobra, nie?
I też pamiętajcie, ci samuraje są drodzy, no to, to jest droga jednostka. No tutaj możemy sobie wejść na jego perspektywę. sto czterdzieści, sto dziesięć, nie? To, to, to są koszta. sto dwadzieścia, sto sześćdziesiąt. No. Tu się chwilę nic nie dzieje. I tutaj tak. Yy, nauczyłem się z, z błędu. Star- staram się tutaj troszkę to zapalisadkować. O, tu sobie nie, nie źle stoi. No i teraz tak, tutaj jego armia, no troszkę przyduża. Troszkę przyduża. On tutaj z założenia do, dobry, do, do, dobry koncept zrobił, mianowicie samuraje na koniach, a ich wiadomo co kontruje Donzo. A co kontruje Donzo? Łucznicy. No więc on tutaj naspami tych łuczników. W sumie szanuję, bo rzadko kiedy się widzi japońskich łuczników. Ja sobie tak myślę, mówię, kurczę, przecież my tu się możemy bić na dobrą sprawę. Oczywiście Donzo przegrywają ze samurajami, ale nie sześciu na dwóch. No. W ogóle fun fact, nie wiem czemu yy, Donzo mają włócznie, skoro nie mają ataku z szarży, jak rycerze, no ale... No. I tutaj nie odpuszczam, nie? Tu nie ma co się zatrzymywać. Cały czas produkcję robię. Zobaczmy, jak u niego produkcja wygląda. U niego produkcji nie ma żadnej. Ja się staram produkować. Te, teraz zakolejkował. No i widzicie, Donzo tutaj za dużo nie robią, ale no, ci łucznicy są bardzo miękcy, no nie? siedemdziesiąt H P. Chociaż mój też ma siedemdziesiąt. Hmm. Okej. Może ja tutaj czegoś nie wiem. Zmniejszona wytrzymałość, siedemdziesiąt H P. A, dobra. Dobra, bo moi byli feudalni, już, już są zamkowi. No i dobra. Hmm. Tutaj generalnie trudna defensywa. Hmm. Staram się cały czas produkować. Tutaj miałem straszny problem z drewnem, żeby, żeby ogarnąć sobie i targowisko. No i generalnie wszystko, prawda? Bo to jednak Donzo kosztują drewno, łucznicy kosztują drewno. Więc z drewnem ciągle był problem na tym etapie gry, pamiętam. Więc tak, więc stawiamy, stawiamy jednego towerka. Zburzyłem domek, żeby, żeby wieża stała. Hmm.
No i tak, to stawiamy tutaj. Tutaj też, proszę bardzo, sto czterdzieści złota na minutę, w ogóle nie wymaga to żadnego udziału ludzkiego. Tutaj dwieście trzydzieści dziewięć na minutę. Dużo pasywnego złota, prawda? Dużo, dużo. Tutaj też prawie setka. Tam prawie setka. Tu już prawie dwieście czterdzieści. I tutaj czterysta osiemdziesiąt mniej więcej złota. Prawie pięćset złota na minutę, tak. Więc w przeliczeniu na Donzo, no, na sofy w sensie, dużo, dużo, dużo. Mm. Tutaj miałem nadzieję na, na trochę rajdzik taki zrobić, nawet tutaj się natknąłem i na palisadę, i na jednostki, więc niefortunnie. No i tak, tutaj troszkę większa bitka będzie. A, on tutaj za flankę taktyczną zrobił na kopalnię znowu, ale nie przejmujemy się tym. Ja tutaj trochę, trochę zacząłem robić też Musofadi Warriorów, bo szczerze mówiąc spodziewałem się trochę, nie wiem, sam, że on w samurajów może trochę pójdzie. Jakiś, jaki, jakiś zmian w kompozycji, no nie? A tu kolega kompletnie niewzruszony. I tak, ja myślałem, że ja tutaj jestem w bardzo dobrej pozycji. A tymczasem się nagle okazuje, że ja tutaj przegrywam tą, tą, tą bitwę. No właśnie. Mm. No zdziwiło mnie to. No ale jak tutaj już, już stoi, stoi rogatka, w sumie zapomniałem do niej y, upgrade'ów wziąć, bo przestawiłem, przestawiłem kopalnię tę tą kamieniową na, na kamień. No ale cóż. Skleroza nie boli, prawda? Wiadomo jak jest. Mm. No i tak, walczymy sobie. Ja tutaj widzicie, że zakolejkowałem konkretnie jednostki. On tak troszkę mniej. Mm. No ale tak, staram się, staram się upgrade'y robić. Pamiętajcie o tym, bo to jest, to jest ważne. To naprawdę dużo zmienia. Mm. No widzicie, no to ta sofa nie dostaje za dużo damage'u od tych łuczników. Ten ziomek też bardzo przejęty nie jest tyloma zatrutymi strzałami. No ale no. Tutaj dobrze, że on się nie jorgnął. No ja tutaj postawiłem sobie rogatkę, żeby w razie czego wsadzić tam villagerów. No ale tak. No i jak już odparłem ten jego atak.
To sobie myślę, że trzeba troszkę przeatakować, prawda? Bo on też tutaj yy, Holy Site próbował zająć. One też, niezależnie od warunków zwycięstwa, to, to złoto dają. Więc yy, głupio o tym zapominać. No. Więc tak, tak, tak. O, tutaj yy, Ice nie, nie, nie zdążył zbudować. Nawet nie wiedziałem. I tutaj chłop zaczął robić włóczników. Mm. Jest to ciekawe. No, jemu się żywność w ogóle skończyła. Na tym momencie. No, mi też się jakby skończyła. Ale ja chyba troszkę inką większym. Chociaż nie wiem, ciężko stwierdzić. No już nie chce mi się tego odpalać tym trudem. Chociaż możemy tryb komentatora odpalić. Mm. No, on ma minimalnie większy. Złota też więcej zarabia. No ciekawe. No, ja już to sobie to wszystko odbudowałem, jak widzicie. Mm. No i właśnie zacząłem już troszkę w farmy iść, bo trochę, trochę nadwyżkę drewna miałem. No ale tak, ja tutaj bałem się to troszkę jakoś mocno przeatakować, bo nie wiedziałem, jak, jaką z armią stoi. Mm. Wyglądał gro- groźniej niż był. Powiem tak. Tutaj wysłałem trzech konnych, żeby zobaczyć, co słychać. I stwierdziłem, że a, wykorzystam tych, tych klechów, których mam i sobie pozajmuję punkty. Mm. A to koniec końców to nie zabił wcale tak dużo tych robotników, więcej niż ja. No i robimy, prawda, armię. On robi, ja robię. Mm. No. No, tutaj zdecydowanie za mało włóczników, a za dużo łuczników. Nie wiem, czemu kolega się na konkretnie taką kompozycję aż tak yy, uwziął. O, tutaj dosłałem kolejnych paru. I się poddał. No, napisał dosłownie crazy. G G. Więc G G, panie kolego. Mm, no.
I tak to wygląda. Mm, jeśli chodzi o statystyki po meczu, to bym wam chętnie pokazał, tylko się musi załadować. No i teraz tak. Mm, całkowita liczba jednostek. No w mieszkańcach to, to wiadomo, kiszka, bo yy, no potraciłem na początku, nie? To były, to były dotkliwe straty i też pewnie zapominałem ich robić. Z kolei liczba wojsk tutaj jest ciekawszy wykres, bo ta bitwa w dziewiętnastej minucie yy, to było to, co, co on tak łuczników yy, dużo naspamił i mu to sofy powybijały. Więc tak, więc później ewidentnie już inne, inne gospodarki były, prawda, late game'owe. Powiedzmy late game'owe. Dwu, takie dwudziestominutowe. <laughs> Więc no, u mnie ta produkcja była dużo większa. I teraz tak. Ekonomicznie raczej cały czas do, byliśmy na prowadzeniu. Tutaj żywność też widzicie. Żywność, drewno, złoto, wszystkiego więcej. Nie jakoś dużo więcej, ale to no więcej, no po prostu. Mm. Tutaj byłem naprawdę zdziwiony, że zrobiłem więcej niż on, bo tego się nie spodziewałem. Myślałem, że bardziej on mnie tłukł, a ja po prostu robiłem więcej jednostek. No ale dobra, nie? Jakby nie mamy z tym problemu. Tutaj jest przekłamane, bo Rifia on zebrał dwie, ja zebrałem trzy. Największa liczba mieszkańców. Tutaj się też zdziwiłem, bo myślałem, że on dużo więcej będzie miał. No ale nasz pasywny income jednak to była za, za duża przeszkoda dla niego. Yy, no, ten mecz tutaj na, na Tomali, on nie był ciekawy. Ja tutaj po prostu przegrałem, bo narobiłem złej kompozycji i to, i to tyle na dobrą sprawę. Nic więcej się nie wydarzyło. On narobił yy, kawalerii, ja, ja, ja narobiłem w sumie niczego. <laughs> Nie no, żartuję, niczego to nie, ale mm, chłop mnie troszkę podgryzał, więc chciałem zrobić atak i, i tyle. Hm. No. Albo w sumie mogę, mogę, mogę wam, wam to też pokazać. To, no to, to jak mówię, no nie był to jakiś niewiarygodnie jaki ciekawy mecz. Poza tym no szesnaście minut, więc tak na szybkości możemy przez to przejść. Hmm. Sorki za troszkę chaotyczną formę. No ale jeszcze właśnie nie wiem jak, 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 jak te bardziej powtórkowa forma wam siądzie. Tutaj na szybkości już to przelecimy, bo tu widzicie, jaka to jest mapa, prawda? No. Ja tutaj się przyznam, strasznie głupio zagrałem. Mm.
Kompletnie lustrzane odbicie tego, co się dzieje na początku. Mm. O, ja też myślałem nad tą saharyjską siecią handlową, bo to, no wiadomo, to jest taki lepszy posterunek, tutaj lepsza wieża o, o, obronna. Nie spodziewałem się, że on sobie tutaj będzie rąbał drewienko. Od razu właśnie tutaj zrobiłem strzelnicę, żeby mu na plecy wejść, żeby spróbować trochę go drewna odciąć, a tymczasem on drewno tutaj ścinał. Zaskoczyło mnie to, nie spodziewałem się tego w żadnym razie, no ale dobra. No, on sobie tu buduje, ja sobie tu buduję. I on zrobił Warrior Scoutów. Mm. Całkiem zaskoczenie, szczerze mówiąc. Mm. A, tutaj sobie już na tył poszedł z drewnem. I tutaj właśnie, proszę bardzo, ekipa sobie jeździła i mordowała. I powiem tak, tro, troszkę, troszkę mnie to rozsierdziło, że tu, że tu jeździ taka ekipa i sobie, i sobie harasuje. Tak samo tutaj za chwilę spróbuję sobie zbudować, no ale oczywiście on od razu przybiegnie parzystokopytnymi tam i, i to tyle z tego. Tutaj pomyślałem o jakimś ataczku. No i tutaj jest po prostu mój błąd, bo ja tu jestem w zamku, on jest w feudalu i nawet nie jest blisko, żeby przejść, więc no to jest mój błąd, no to tyle. Nie ma co tutaj, co tutaj analizować. Nie wiem, po co ja go zaatakowałem. Bez upgrade'ów. Tragiczny. Tra- tragiczny atak z mojej strony, tragiczny mecz. Nigdy tak nie, nie robić. I mówię to i, i do siebie, i do was. Jak mamy przewagę, jedźmy na tej przewadze. Tutaj jestem zadowolony, że, że tych wolnych wojowników porobiłem, bo oni akurat ładnie tutaj, tutaj tylko kilku było. Ale to, to jest dobry pomysł, myślę. No i tutaj, no widzicie, no, no katastrofa. Jakbym miał upgrade'y, to myślę, że może, może by to nawet tutaj siadło. Ale tutaj już jorgnąłem się, że to nic z tego.
Gos- gospodarka też mogła być lepsza. On tutaj strasznie donzo dużo narobił, gdzie ja nie miałem aż tak dużo kawalerii. No ale to jest właśnie to, to co powiedziałem chwilę temu. Łuczników trzeba było. No i ja tutaj poddałem, bo wiedziałem, że już nic z tego, bo byłem strasznie niezadowolony z mojej gry. Yy, więc nie miałem za bardzo ochoty tego kontynuować. Bez upgrade'ów, bez armii, bez dobrej kompozycji. Kiszka. W zupełności do wygrania mecz. No ale chwilę później odbiłem to sobie tą, tą Japonią. Więc tak. Napiszcie, co uważacie o takiej formie, w takim szybkim podsumowaniu i dzięki za dzisiaj.